Głównym problemem odcinka piersiowego jest jego sztywność, dlatego że łączy się bezpośrednio z żebrami. Innymi problemami, które występują w odcinku piersiowym, jest ból, który może wynikać stąd, że przez wiele lat siedzimy w złej pozycji, co doprowadza do artrozy. Dolegliwości w odcinku piersiowym mogą również imitować bóle serca. Naszym pacjentom pomagamy w ten sposób, że odblokowujemy zablokowane segmenty, tym samym poprawiamy stan funkcjonalny kręgosłupa. Terapia musi być uzupełniona ćwiczeniami, dlatego że to gwarantuje brak nawrotów dolegliwości.